Ranking najlepiej zarabiających czołgów premium na czysto otwiera obiekt 703 wersja druga. Uklasował się on na piątej pozycji z wynikiem brutto na bitwę 85 519 kredytów. Koszt naprawy tego pojazdu jest to wynik 7308 kredytów. Jakbyśmy chcieli przeliczyć, ile w ciągu minuty zarabiamy na tym czołgu, wynik wyniósłby 16 774 kredyty. Podsumowując wszystkie koszty, czysty zysk na tym czołgu jest to miejsce piąte i wynosi 47 278 kredytów. Miejsce czwarte i francuska lekka konstrukcja EBR 75 FL10. Brutto na tym czołgu zarabiamy 74 786 kredytów. Koszt naprawy tego czołgu jest najniższy w zestawieniu i wynosi tylko 4961 kredytów. Na minutę na tym czołgu zarabiamy aż 17 706 kredytów. Jak odejmiemy wszystkie koszty, zostaje nam imponujący wynik 47 281 kredytów na bitwę. Miejsce trzecie i chińska konstrukcja, czołg 122, na którym gracze brutto średnio zarabiają 78 408 kredytów. Koszt naprawy tego pojazdu jest dosyć wysoki i wynosi 7098 kredytów. Na jedną minutę grania na tym czołgu zarabiamy najmniej w zestawieniu tych pięciu maszyn 13 960 kredytów. Natomiast czysty zysk po odjęciu wszystkich kosztów to kwota 47 307 kredytów. Miejsce drugie i ciężka amerykańska konstrukcja, czołg Renegade, na którym gracze brutto zarabiają 88 546 kredytów. Koszt naprawy pojazdu wysoki 7147 kredytów, natomiast gracze w ciągu jednej minuty grania średnio na tym czołgu zarabiają 17 555 kredytów, natomiast czysty zysk na tym czołgu to wynik top 2 47 446 kredytów. I proszę Państwa, miejsce pierwsze i sensacja, bo mamy tutaj w zestawieniu Peregrine, czyli ISA 3A ze specjalnym kamuflażem. Mamy tutaj trzypestkowy, świetny magazynek z automatem samodoładowującym się i tutaj średnio gracze na bitwę zarabiają brutto 83 332 kredyty. Koszt naprawy, co ciekawe, nie jest aż taki wysoki, bo wynosi 6704 kredyty. Na minutę zarabiamy 16 223 kredyty, natomiast wynik na czysto jest najlepszy w zestawieniu, który przekroczył barierę 48 87 kredytów.